Hej, hej, z tej strony Adi. Dzisiaj ym, będzie drugi odcinek z serii Lekcji jazdy. Więc ciąg dalszy tak z naszych zwanych lekcji jazdy. Dziś ogłowia i wędzidła i rozmiary sprzętu. A jeśli za muzykę w tle, to coś tam słucha um, obok w pokoju. A u nas też zrobili w pokoju drzwi, czy co? I muszę ich założyć. Więc coś tam wymyślili. Więc jak tu przedłużając, zaczynamy. Ogłowia produkowane są w pięciu rozmiarach. Najmniejsze na Shetland, najmniejszy Shetland rozmiar zero. To są takie, um, takie bardzo malutkie. I um, od pony na kuca rozmiar jeden są kantary. Więc jak ktoś szuka na kucyczka, jakiegoś Shetlandcika, coś takiego, um, no to pony, nawet jeszcze mniejszy będzie git, najlepiej pony. A jak ktoś jeździ na koniach jak ja, dużych, z dużymi łbami, albo trochę mniejszymi pomiędzy cob a full, to full się powinno kupować. Ale już nie przeskakuję. Cob rozmiar dwa dla koni średniej wielkości, full rozmiar trzy dla dużych koni. Ja właśnie jeżdżę na koniach po, głównie z rozmiarem łba full, ale ostatnio zaczęłam też jeździć, no jeżdżę koniu, który jest pomiędzy cob a full. No i po prostu zmniejszam fulla i jest idealny. Ja chyba myślę, że rozmiar jest full, no ale każdy mówi co innego. Oraz X full rozmiar cztery. To bardzo duży rozmiar dla, dla największych koni z bardzo dużą głową. Ym, są konie, które są ym, niepociągowe, a mają taki duży łeb. I pociągowe też mają tak samo duży łeb. I jakby ktoś mi zaczął mówił łeb. Ja, ludzie to nie mają powiedzieć dzieci tam, że masz łeb, ale u koni to się mówi głównie właśnie łeb, łeb konia. Ym, więc jak to jeszcze przeszkadza, no to przepraszam bardzo, ale ja mówię tak, jak mnie uczono. A to oto ich rodzaje, czyli macie rodzaje ogłowi. Mamy wiele rodzajów ogłowi. Ogłowie, ogłowie zazwyczaj od rodzaju nachrapnika biorą swoją nazwę. Ogłowie z nachrapnikiem kombinowanym, ogłowie szwedzkie z nachrapnikiem szwedzkim. Nie wiedziałam, że jakie ogłowie szwedzkie to nachrapnik szwedzki jest. Myślałam, że jest angielski. <laughs> Ja bardzo dużo na logikę i sens z zdań, jak, jak jeszcze tam zwracam uwagę. I jak teraz zareagowałam tak, to ja właśnie takie coś mówię.
Ogłowie meksykańskie z nachrapnikiem meksykańskim. Serio. To samo <laughs> powinno być poważne, bo to takie ludzie, to takie uważam, że ludzie mogli się poduczyć trochę, ale nie potrafię. Ogłowie angielskie z nachrapnikiem angielskim. Dobra, ja się już chyba ucieknę z tymi moimi komentarzami. Ogłowie z podwójnym nachrapnikiem. Ogłowie do hakamore. Inaczej słyszałam ogłowie hakamore. Ogłowie munsztukowe. Ogłowie rajdowe. Ogłowie westernowe. Ogłowie wędzidłowe. I od razu mówię, ja się na tym nie znam. Właśnie jak chodzi o sprzęt, to się jak się jeździ w klasyku, czy licząc szkółkę, czyli tylko siodło wszechstronne, skokowe, ujeżdżeniowe, no to się bardziej znam na siodle, czaprakach i ochraniaczach. Bo głowie i wędzidło to nie moja bajka. Bajka. Więc się bardzo wspomagam tym, co jest napisane. Więc jeśli powiem źle, to może moja wina, może nie moja, po prostu nie wiedziałam. Albo coś. A teraz budowa. Pasek potyliczny A. Czyli to, co jest u koni za uszami. Na czułek, no to na czole, przed uszami typ, i grzywkę powinno się wyciągać, ale jednak nie trzeba. Pasek policzkowy. O, tu jest. Na policzku idzie. Pasek podgardlany, pod gardłem. Gardłem. Nachrapnik. O, tu właśnie są nachrapniki. Skośnik. I skośnik jest po to, żeby koń nie otwierał pyska. Tak, u koni to jest pysk, a nie buzia, jakby co. Pyska podczas jazdy, jak ma z tym problemy. Nie każdy musi, ale nie każdy, ale niektórzy muszą. I wodze. Chyba jedno z najbardziej rozprzestrzenionych. Chyba najbardziej znane z tych wszystkich rzeczy rozpowszechnionych. Teraz będą wędzidła. I dałam trzy wędzidła z obrazkami, a reszta będzie po prostu inna. Wędzidło pojedynczo łamane zwyczajne, najczęściej spotykane. Wędzidło podwójnie łamane, no to są te dwa łamania i trzy te metalowe. I wędzidło oliwkowe, nigdy nie jeździłam, ale podobno też czasem można spotkać, tylko co mówili na obozie mi. A tutaj są wymienione. Wędzidło z werblikami, takie chyba łańcuszek, nie wiem jak to prawda? Wędzidło policzkowe, wędzidło policzkowe oliwkowe, wędzidło językowe z zabawką, taką zabaweczkę ma na konia. Wędzidło językowe z łopatką, z łopatkę ma. Wędzidło rolkowe, taka rolka po prostu jest. Wędzidło Pessoa, jest tam w ogóle. Wędzidło przelotowe, takie chyba jest, że podniesienie na język miejsca. Wędzidło S-filis, w kształcie litery S mniej więcej. I skokowe. Mi tu ciąg dalszy. Wędzidło podwójne. Takie, że wędzidło i nad tym jeszcze na wędzidło. Pechlam, munsztuk i munsztuk jeździecki S.
Na munsztukach się w ogóle nie znam. I nie wiem, bo chyba to są właśnie te rodzaju wędzidła, które nie powinno się już używać, ale jestem do końca pewna, bo jak mówiłam, się na wędzidłach i ogłowiach w ogóle praktycznie nie znam. To są wędzidła używane w zaprzęgach, bo tak, te są wędzidła używane w zaprzęgach. Nie są, nie są normalne, tylko inne. Jeszcze dam. Wędzidło zaprzęgowe. Uff, przepraszam. Kiełzna szoro, kiełzna szorowe. Kiełzna homo, homołtowe typu Liverpool. Jeju. To są rozmiary. Small pony, Shetland, Shetlandy i małe kuce. Pony, pony, kucyki do stu trzydziestu siedmiu centymetrów wzrostu. I tak, to jest bardzo podobne do tamtego, tylko to, um, um, jak to powiedzieć, jest bardziej dokładne, więcej szczegółów. Small horse, small horse. Kop, konie o, o drobnej głowie, wzroście do, do od stu trzydziestu siedmiu centymetrów do stu pięćdziesięciu siedmiu centymetrów. Standard horse, full, konie o wzroście od stu czterdziestu siedmiu centymetrów i o dużej głowie, konie o wzroście do stu siedemdziesięciu centymetrów i drobnej głowie. To jest jak tak patrzę na te wymiary, to chyba na fullach jeżdżę i na standard horse. Large horse, X full, konie o wzroście sto siedemdziesiąt centymetrów i wyżej oraz konie o dużej głowie. Na takim wysokim koniu, który miał z metr osiemdziesiąt chyba nawet na chyba, albo nawet na pewno. Dwa metra i czy konno. I teraz jak ktoś to, jak ktoś jest angielskiego, to szybko przetłumaczę. Small pony, mały, ku, mały kucyk, pony kucyk, small horse, mały koń, standard horse, standardowy koń, chodzi o wielkość, jasna, large horse, to było, że duży koń. Ja widzę się klasę teraz po wakacjach, <laughs> a angielskim wiszę. Bardzo pięknie. W moim angielskim tutaj jest. Informacje brane z sklep horseway kropka p l, Tundra i amigo myślnik konie kropka p l. To wszystko na dziś. Żegnam was wszystkich. Pa, pa!